Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na YouTube, Emil z tej strony, gry z widzami, bawimy się w najlepsze free for all. Po raz pierwszy na tak zwanym Swarmy Mode, najprawdopodobniej padnę jako pierwszy, ale żeby było tutaj dosyć ciekawie. Co się tutaj będzie działo? Gramy na bardzo totalnie niezbalansowanym modzie, gdzie Marinesy mogą używać Stimpaka i leczyć się w tym samym czasie, czyli tak naprawdę są wiecznie na Steamie. Dostają tylko obrażenia, kiedy są atakowane, ale Steam, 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 Steam! Będzie ciekawie, będzie zabawnie. Nawet bardzo ciekawie i zabawnie. Zobaczymy, czy kompy na mnie popadają. Też sprawa jest prosta. Pierwszy, który mnie zaatakuje, dostaje bana. Dostaje bana. O tak. Ewidentny ban. Będzie ban, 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 ban. Okej, lecimy. Też musiałem gdzieś tam napisać. Okej, przede wszystkim jednostki tworzą się perfidnie szybko.
Not enough minerals.
Nie ma czegoś takiego jak supply block, bo nie ma. I tyle. Shit.
Not enough minerals.
On nie dostanie bana. Będzie zabawnie. Czyli niektórym się to nie podoba, co tutaj będzie działo, ale co mnie ta tam.
Not enough minerals.
Tak.
Not enough minerals.
Jest na godzinie 11.
Not enough minerals.
Stream cheat. Chamstwo i drobnomieszczaństwo. Piękne, zaraz coś pięknego, zobaczę, jak to będzie energia. Ogólnie wszystko robi się bardzo szybko. Jak tylko się da. I każdy stream cheatuje. Okej. Okej. Przepraszam za mój zatkany nos. Tak to dzisiaj wygląda. Boję się, zwykle nie gram free for all z tego względu, że jest totalna imba, ale teraz dlaczego by nie?
Not enough minerals.
Dlaczego by nie spróbować zagrać raz?
Not enough minerals.
A, katar. Mam cudowny katar, dlatego jeszcze te moje takie piękne pociąganie. Banhammer poleci całkowitym. Zobacz, jak to wszystko się szybko porusza, ile taki zadaje. O, patrzcie, o, szybki słoń. Poszedł won słoń. Żeby nie tracić minerałów, to ja tutaj robię super. Bo już overseera już może robić?
Not enough minerals.
No to już jest chamstwo.
Not enough minerals.
Tak szybko można owka robić.
Not enough minerals. Not enough minerals.
<laughs> Znowu, really? I patrzcie, cholerny drone rush. Ech, nie lubię drone rusha.
Not enough minerals.
A, nie lubię tego. No dzięki, kuźwa wszyscy.
Add-on complete.
Ech. Oczywiście, że wszyscy do mnie. No, pięknie. Dzięki. O, z niektórym kompy już zdychają, widzę.
Our SCVs are under attack.
Pięknie. Tu sobie nie wyląduję. Cóż, plus tego jest taki, że mamy orbitala. Ale okej. I to było na tyle. To jest jeden z powodów, dla których nie gram Free for All. Wszyscy zawsze wpadają na ten fajny pomysł, żeby mnie ubić na dzień dobry.
Not enough energy.
Mam jakąś armię? Nie mam nic.
Add-on complete. Not enough minerals. Not enough minerals.
A, to jest Combat Drag.
Not enough minerals. Our SCVs are under attack.
Tu jest Combat Drag, nie jesteśmy na razie na to.
Not enough minerals.
No to wio. Oj, no i to było na tyle. Jest to ciekawszych sytuacji.
Not enough energy.
Cholera jasna. To mnie jako pierwszy w ogóle zaatakował. Bo bez tego Combat Draga to ja bym miał przerąbane. No to on trochę jeszcze kosztuje.
Not enough energy.
Tutaj mogę rzucić. Supply Depot. Nie, no nie potrzebuję Supply Depot. Po co mi? Przynajmniej gaz mi się wydobywa. Ot taki mały tutaj plusik tego wszystkiego.
Not enough energy.
Dobra, nowe jednostki. Aha.
Research complete.
No, bez Combat Draga to sobie nie poszaleję.
Not enough minerals.
No to znowu w górę. Znowu lecimy. Kto to jest? Anubis, okej. Anubis zostaje bana. Pięknie. Więc to jest jeden z powodów, dla których nie gram Free for All. Trochę przesadzony, ale tak to mniej więcej wygląda. Jest tak zwany huzia na juzia, czyli chodźcie, zabijemy Emila. No. To jest tak zwany swarm mode, to się nazywa. Lingi szybko dosyć atakują tutaj. Prędkość ich jest piękna. No i chyba będę kończył tą grę niestety. Jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo za chwilę zostanę zamordowanym. Ciekawe, jak się reszcie gra. No ale tak to jest, zawsze jest ta pierwsza ofiara i tą pierwszą ofiarą jestem ja.
Base is under attack.
Pokażcie mi spory, atakują. No, nie najgorzej, nie najgorzej. Takie spajny. Wow, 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 jakie spajny. 50 obrażeń przeciwko jednostkom lekkim. Za stream cheat. Czy to jest Czy Mothership Core, z tego co patrzę, ma... Ale on napierdziela. 16 obrażeń. Wow! Dobre. Dobre. Przecież wolno tutaj płonę z tego co patrzę i spłonąć nie mogę. Płonę, płonę, płonę i spłonąć nie mogę. Ale to dobrze, wyląduję gdzieś tutaj i się spróbuję naprawić. Ciekawe, że mi komp jeszcze nie zdechł. No jakiś tos. Co ten tos? Okej, widzę, że tos mocno się tutaj próbuje blokować, żeby nie zginąć zbyt szybko. Jak gdzieś wyląduje się naprawię. Noxy długo, jego komp już zdycha. Ciekawe, komu jako pierwszemu komp wybuchnie. To imba nawet na modach. Nie no, całkowicie imba.
Not enough energy.
Naprawiać! Uff, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili się naprawiam. O, straciłem budynek. Ajajajajajaj. Co ciekawe, naprawa nic nie kosztuje. Zobaczcie, minerały mi nie znikają. Okej, naprawiłem, to jednak mi nic nie dało. Aha, aha, bo ci uwierzę. Kolejny gate'em. Walczą do końca, widzę panowie. No dobra. Co się tutaj ciekawego dzieje? Dużo gate'ów. Dużo gate'ów. Latamy, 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 latamy. Czy ja do... No nie! No nie! Ukryte proby. Na cloaku permanentnym. Jak tak można? No ja pierdzielę, ukryte proby. No nie, no. No imba! Imba po prostu. Jak tak można? No nie. No nie. Zobaczmy dalej. Wylądujmy, może trochę złota się podpierdzieli. W sumie dlaczego by nie? Nie, sojusze niestety zablokowałem.
Not enough energy.
Kradniemy. Kradniemy minerały, gdzie się da. <laughs> Czy tam cała armia... A, to są probki. To są wściekłe proby. Zero balansu, zero. Nic balansu nie ma. Będę tak kradł minerały.
Our SCVs are under attack.
Jaka imba. Będę tak minerały podpierdzielał. To podlecę, zrzucę. O, piękne to jest. Ciekawe.
Not enough energy.
Bardzo ciekawe. Dobra. Powoli. Powoli. Damy radę. Kolejnego orbitala stawiamy. Aha. Zobaczmy, co robią stalki. 24 obrażenia, plazma, to ja nic ciekawego nie robią. Zety na permanentnym speedzie, zawsze ciekawe. Dzięki, New! Planetarki byłyby piękne, tylko musiałbym do nich dojść w jakiś sposób. O. No dobra. Ta. Robimy małe co nieco. Nie no, planetarki byłyby spoko. Planetarki byłyby bardzo spoko. Ciekawe, że oni jeszcze gdzieś tam walczą. Ale prędkość tego wszystkiego. Jak prędkość 2,81 to jakoś to chyba szybciej działa. Szybciej chodzi. Trochę ta gra, tak mi się wydaje. O, dobrze, jeden ginie. Jeden z nich ginie. To mi się bardzo podoba w takim wypadku.
Not enough minerals. Not enough minerals.
No. Pierwszy padł.
Not enough minerals.
Nie przegrałem jako pierwszy!
Not enough minerals.
Pięknie. Trzeba się odbudować w tym wypadku.
Dobra. Robimy sobie tego orbitala. 7, 8. Coś chyba źle wpisałem. Tak mi się wydaje. Dawać mi tego orbitala. A jeszcze raksów nie mam. Dawać mi raksy. W takim wypadku.
Not enough minerals.
Oho. I mi zaczyna z lekka lagować.
Not enough minerals.
I mi zaczyna tutaj z lekka lagować, ale trudno się mówi.
Not enough minerals.
Ja zapomniałem, jaką ja mam tą kartę graficzną. Ale już nie mam w tym momencie współpracy z Sapphire, więc tam wiecie. Blues blues. Szkoda, że wysp tutaj nie ma. Nie, ja teraz co ja potrzebuję? Ja to potrzebuję, tak. To mi się przyda. I masę marinesów.
Upgrade complete. Not enough energy. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Complete.
<laughs> Tak, chciałoby się. Combat Drugs.
Not enough minerals.
Teraz to potrzebuję. Potrzebuję Combat Drugs. Da, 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 da.
Not enough minerals.
Co to jest? Czyje to jest? To jest Noxitus, okej. To nie ma co, potrzebuję tego gazu. Gaz by mi się przydał. Jeszcze potem Combat Shield. 30 życia! Ale trzeba spierdzielać.
Base is under attack.
Co to jest? To jest w ogóle? Blind, ała. Marine imba. Jaki zasięg tego stalka? Co on przez pół kraju wali? Zasięg 10. Ja pierdzielę. Zasięg 10. Why? Why? O, coś, to są obsy? Tak, to są obsy.
Base is under attack.
Chyba. Podleciały tutaj 3.
Not enough Energy.
Okej, kolejny on wyszedł z gry. To jest najpiękniejsze, że nie odpadłem jako pierwszym. Pewnie dlatego, że poskarżyłem się. Ale po co w ogóle miałbym to zrzucać swoją drogą? To nie ma sensu, bo i tak nie mam przecież supply blocka. Voidy? Nie. Sentry! O Jezu! Boję się zakląkowanych sentrów. Dobra, to było na tyle. Dobra, ja będę kończył. W takim wypadku. To jest powód, dla którego nie gram Free for All w wersji super szybkiej. Z tego względu, iż jeżeli gram Free for All, to wszyscy i tak mnie atakują. Do usłyszenia, do zobaczenia na YouTube. Zapraszam do subskrypcji. Powód, dla którego nie ma nowych materiałów, jest mniej więcej taki. Mam katar, jestem przeziębiony, jestem chory i nie nagrywam nowych materiałów, bo one były masakryczne. Ile to ma DPS-ów? Ja pierdzielę! Cześć, YouTubie.